Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was dzisiaj do czegoś specjalnego. Dzisiaj jest ze mną moja Julcia, kochana dziewczyna, w czapce misiowej, jak, jak to standardowo na Wezowym kanale. Dzisiaj przyszła pora na to, żebym otworzył taką specjalną paczkę, która do mnie przyszła, którą mogłem odebrać dopiero po przeprowadzce, więc ona jest ciutkę spóźniona. Otóż tą paczką jest... Oho! Tą paczką jest Pixelbox. Mili ludzie z Pixelboxa przysłali mi paczkę i powiedzieli, słuchaj, to, to działa coś takiego jak subskrypcja, subskrybujesz do boxa i oni ci co miesiąc przysyłają fajną paczkę. Wybierasz kategorię, czyli jest retro, horror, a, filmy i tego jest dużo. Link do tej strony, żeby to wszystko zamówić, jest w opisie. To jest chyba paczka taka, to nawet nie jest chyba majowa paczka, to jest po prostu taka pierwsza, najpierwsza paczka z tego, co wydawali. Majową pominęliście, ale teraz już można się zapisywać na paczki czerwcowe. Ja tej paczki nie otwierałem, czekałem właśnie na film, żeby wam nagrać, żeby wam pokazać, co w takiej paczce może się znajdować. Julka tym bardziej nie mogła się doczekać. No, <laughs> jak się teraz cieszy. Ho, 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 ho. Mi się wydaje, że zrobimy może jakiś challenge w tym. Julka jeszcze nic nie wie.
Tak?
Więc co zrobimy? To ja będę Julce, Julka będzie miała zamknięte oczy i ja będę wyciągał rzeczy z tej paczki. Jula będzie miała zamknięte oczy, będę dawał jej te rzeczy do ręki i ona będzie musiała zgadnąć, co to są za rzeczy. Jeżeli źle zgadnie, to nie dostanie nic z tej paczki.
Nie!
<laughs> Czy bierz udział w tym teleturnieju?
Dobra.
Dobra.
Ale jedna startowa rzecz jest moja od początku.
Dobra, coś wybierzemy. Teraz bierzemy się za otwieranie. Jula zaraz będzie zakrywała oczy. Jeszcze nie. Ja ci muszę otworzyć, bo to jest folii. Ach. Ach. Powiedz, jaki jestem silny.
Silny!
Dobrze? Jeszcze powiedz.
Zaraz mi wybijesz oko łokciem.
Czyli silny.
Silny.
Silny! Open box to start już widać. Nice. Dobre opakowanie. Zaraz. O! Joho! Otworzyłem. Coś się cącha w środku. A ty co? Ty, dobra, to teraz zrób tak czapę na oczy.
To ja muszę...
Ręce wysoko przed siebie, daleko przed siebie. Tutaj, tak. Pokażę najpierw w kamerze zawartość. Uuu, dostaliśmy list. Dostaliśmy list. Jeśli to czytasz, to znaczy, że należysz do wąskiego grona osób, które mają okazję przekonać się, czym jest Pixelbox jeszcze przed premierą. Tak jak mówiłem, to jest paczka przedpremierowa. Dziękuję, dziękuję ekipa Pixelboxa Um, za tą paczkę, naprawdę dziękuję i przepraszam, że się spóźniłem. Będziemy wdzięczni, jeśli przekażesz nam swoje uwagi, wskazówki, jeżeli mogli. Ja będę bardzo obiektywny, jeżeli chodzi w tym filmie, jeżeli chodzi o opakowanie i te rzeczy, ale jak na razie się bardzo dobrze prezentuje. Ale teraz otwier- szkoda, że tego nie widzisz. Ty jeszcze, ty jeszcze tam siedź. Jeszcze tam siedź. Tutaj tak fajnie zapakowane.
Jak ty dużo gadasz?
Tutaj jest fajne logo. Ło! Ło, dobra, dobra, zaczęły się rzeczy.
Dawaj.
Więc pierwszą rzecz, którą dostajesz, Którą upuściłem od razu. To co to jest? Znaczy, pewnie nie zgadniesz, czego to jest e, dana rzecz, ale...
To jest naklejka.
Brawo, wygrałaś naklejkę.
Jej!
To mi się spodoba. To jeżeli widzicie, czy to jest, ja wam zaraz tylko jak, jak Julka odgadnie, co to jest, ja wam wytłumaczę. Trzymaj.
Aha, czyli...
U, co to może być? No?
Czy w tym jest koszulka?
Skąd wiedziałeś? Nie podglądaj!
No nie podglądam!
Ty małpo mała, brawo! To jest koszulka z Duck Huntu, jeżeli ktoś pamięta na N E S-ie. E, pierwsza, kurczę, jedna z pierwszych gier, jakie kiedykolwiek miałem styczność. Ale tak, to jest koszulka z Duck Huntem. Bardzo fajny design, jeszcze nie wiem jaka będzie jakość, ale tak widzę po druku, że na razie źle się nie, pre- nie prezentuje. Trochę tam jest prześwitujący druk, ale... Zobaczymy, zobaczymy. Przy następnym openingu następnego boksa powiem wam, jak ta koszulka się sprawdziła. To będzie zajebiste, to może ty, Jula, weźmiesz. Patrzcie, co to jest. Czekajcie, Jula, a może to odpakuję i ci pokażę. Nie, to będzie za łatwe.
No.
Zrób to, zrób to w opakowaniu, bo to będzie za łatwe inaczej. Mów, co to co czujesz.
Tu jest bryloczek. Bo tu jest kółko, a tu jest reszta.
Bryloczek? No, a czego to jest bryloczek? Bo to jest wszystko wyteksturowane, to wszystko czuć.
Nie wiem. Zelda.
Zelda! Skąd ci się Zelda wzięła?
Nie wiem, pierwsza mi przyszła do głowy.
No, a w pierwszej konsoli co było?
Ojej, nie zadawaj mi takich trudnych pytań.
Nintendo, no, no co każda konsola ma?
Mario.
<laughs> W każdej konsoli co znajdziesz.
Nie wiem. Czy to jest pad?
No, to jest joystick, pierwszy joystick. Jula, ale ty, nie, no w sumie zgadłaś, z lekką pomocą zgadłaś. Więc to jest właśnie do, do N E S-a, do pierwszego...
No bo weź, zamknij, so, zamknij sobie oczy i spróbuj wyczuć coś przeciwnika.
Ja następnym, w następnym openingu tak zrobimy.
Dobra.
Więc to jest joystick do N E S-a, fajna, fajna, fajny bryloczek. Jest spoko, fajny, podoba mi się. Co to jest? To też chyba... O, to się Juli spodoba. Ja tego Juli, Jula tego na sto procent nie znajdzie, nie zgadnie, ale może widzi, z jakiej gry to jest. Spróbuj wyczuć, co te, co te pudełko ma na sobie. Ma jakieś takie wybicie, no.
Nie wiem, ale jedyna gra, która mi przychodzi do głowy.
To Mario.
Nie. Tak, nie wiem. Mario to to nie jest.
To jest coś z Mario.
Co było? To jest ten taki, co on głową uderzał.
No. No, co? I co z tego wychodzi wtedy?
Grzyb.
Grzybek. Czyli co to jest?
To jest ten znak zapytania?
No, brawo. Brawo. W środku są cukierki, monetowe, monetowe cukierki właśnie w tym. Ale to też jest fajne, żeby postawić na szafce, żeby to mieć, więc to fajnie wygląda. Kolejny gadżet, to może mi się przydać w przyszłości. Patrzcie, co to jest. Więc to jest całkiem fajna rzecz taka na Pixelboxa. W Pixelboxie takie coś znaleźć to naprawdę fajna rzecz.
To jest portfel.
Skąd ty to wiedziałaś?
Bo dostałeś na ten, na gwiazdkę w podobnym opakowaniu był.
Tak?
Też miał
<laughs> No więc to jest portfel. Nie wiem, może jednak zacznę tego używać, a nie twojego, co od ciebie dostałem.
Co, rób co, a rób co chcesz.
O. Okej. A teraz uwaga, ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, która przyszła.
No to jest przypinka, ale z czym?
Przypinka. No nie, no nie odczytasz <laughs> raczej. To jest przypinka, ale to jest właśnie moja lekka uwaga, że to było luźno w pudełku i widać, że to jest ciutko zarysowane już. Ale poza tym, jeżeli ktoś jest jakimś takim właśnie bardziej um, grunge'owym, ja przykładowo mój plecak jest taki stary, jeansowy, to będzie idealnie pasowało do tego.
Mogę już patrzeć?
Możesz patrzeć. Więc to tyle, jeżeli chodzi o tego Pixelboxa. Naprawdę. To ja mam dużo tych. E, to nie są cukierki. Nie syp, nie! No i cholera jasna! Okej, więc kochanie, wygrywasz. Wygrywasz możliwość może dostania jednej rzeczy z tej paczki. My będziemy planować, żeby tutaj właśnie robić tutaj na łóżku razem te openingi, a tam nad szafką, tam nad łóżkiem może będziemy mieli szafkę z takimi właśnie rzeczami, gdzie możemy te małe rzeczy, jak przykładowo to, układać.
Na początku myślałam, że to jest kostka z Minecrafta, ale mi nie pasowało.
Mam nadzieję, że podobało mi się, ale jeżeli tak, klikajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie tych fajnych... Zaraz będziemy się żegnać, zaraz jest dobrze, ty będzie dobrze.
Ale ja chcę. Ale ja chcę.
Jeżeli chcecie więcej takich openingów, klikajcie łapkę w górę, postaram się więcej takich paczek dostać, um, nawet zamówić, jeśli będzie możliwość. Was też zachęcam do, do subskrybowania do Pixelboxa. Wszystkie linki um, socjalne Pixelboxa są w opisie, więc możecie tam lecieć. Więc od nas to tyle. Trzymajcie się, kochani, do następnego razu. Pa, pa! Pa, pa!